Sieman, jestem po kolekcji szybki update z dnia 26 sierpnia 2025 roku. Więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia. Jest to kolekcja kamieni półszlachetnych składająca się z pierścią kasturku turkusem Tornburn, bransoletki z granatów Hainal oraz topasowego naszyjnika DEIN o wartości 95 dolarów. Zdobywaj 3 razy więcej złota, dolarów i punktów doświadczenia za zwykłych przestępców. A także dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za misję łapania legendarnych i niesławnych przestępców. Ukończ wszystkie wyzwania dnia łowcy nagród przez 2 dni z rzędu a otrzymasz szaro-niebieski frak dzienny. Licencja łowcy nagród i prestiżowego łowcy nagród kosztuje 5 tabek złota mniej. Zabranie udziału w trybie do broni: otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia, ale również 50% zniżki na broń. Do 1 września możesz również otrzymać spodnie oraz pas pogranicznika, jeśli tylko uda ci się przetrwać piątą falę. Zabranie udziału w serii wyróżnionej otrzymam dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 26 sierpnia do 1 września jest to ekstremalna seria w San Denis. Zaloguj się do Reddit Online między 5 sierpnia a 1 września, aby otrzymać spodnie Rowberów oraz trzy zwierzyny grube z miętą polną. W tym samym czasie ukończ dowolnego dnia trzy wyzwania dnia, a odblokujesz gaz w knucie. Od 26 sierpnia do 1 września zdobądź 5 rang lub osiągnij rangę 20 jako łowca nagród, a otrzymasz biały kapelusz menasko. A w stajni mamy promocje na konie bratońskie oraz na konie arabskie. Również mamy promocję na wóz łowcy nagród. Również mamy zniżkę na oznaczenie wozu łowcy nagród. A w katalogu mamy promocję na tonik. Mamy również limitowaną młodzież. Również mamy darmowy strój społeczności na ten miesiąc. Więc tak prezentuje się strój na ten miesiąc. Mamy buty na promocji. Mamy promocję na stroi łowcy nagród. U mamy promocję na rewolwery. Oraz na karabiny wyborowe. Mamy promocję na wariant łowce nagród, jak chodzi o rewolwer Lemat. Mamy promocję na pasy na broń. Oraz na wybrane kabury. U Passera mamy promocję na wybrane broszury. A u Harriet mamy promocję na remedium odporności. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czym zapomniałem, dodam to do opisu. Warto sprawdzać. Więc zbierzcie na Discord link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, polubcie, udostępniacie nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.